Stasiak przed galą KSW 65 i pojedynkiem z Lom Alieskijewem. Zastanawiam się, czy Lom Alieskijew to jest tak na papierze twój najsilniejszy rywal w organizacji KSW.
No jeśli chodzi o organizację KSW, no to myślę, że być może tak. Choć nie ujmując nic, Anton Racić uważam też, że jest bardzo mocnym zawodnikiem i dwóch wcześniejszych moich zawodników to też nie byli zawodnicy byle jacy. Byli to również mocni zawodnicy, ale no na pewno Lom też jest czołówką europejską i naprawdę to jest mocny zawodnik.
Czy byłeś pod wrażeniem debiutu Loma Alieskijewa na KSW, czy jednak no, rywal, myślę, tak gdzieś w ostatniej chwili szukany, no nie, jakby nie postawił tej poprzeczki wysoko i trudno coś po tym pojedynku powiedzieć takiego szczególnego o Lomali Eskijewie? Wiem, że jest dobry, to nie ulega wątpliwości, ale jak ty do tego podchodzisz?
No dokładnie tak jak powiedziałeś, jeśli chodzi o jego walkę, no to myślę, że przeciwnik był dużo słabszy niż on. Lom wykonał swoją pracę bardzo dobrze, obalił i poddał szybko swojego przeciwnika. No ze mną tak łatwo mu nie będzie, bo będzie miał zupełnie innego przeciwnika przed sobą, dużo myślę lepszego niż wcześniej miał, więc spodziewam się zupełnie innej walki.
Jesteś bardzo przekrojowym zawodnikiem, bo przez wiele lat nazywaliśmy ciebie karateką, ale ten rekord w ogóle <laughs> nie potwierdza tego. Ale zastanawiam się, czy z kimś takim, kto te zapasy ma naprawdę na wysokim poziomie, jest sens wchodzić. Wiadomo, zawsze jest przygoda, można spróbować, sprawdzić się, ale czy nie lepiej gdzieś próbować upolować kogoś takiego jak Lom Alieskijew? Jak ty do tego podchodzisz?
Znaczy no co, zaczynamy walkę od stójki, a jak ona się potoczy, to zobaczymy. Ja w walce będę starał się reagować na to, co będzie robił Lom. No i zobaczymy, jeśli Lom zasięgnie swoich zapasów i obali mnie, no to będziemy walczyć w parterze. A jak się potoczy walka, to zobaczymy już jutro.
Powoli KSW przymierza się do stworzenia rankingów. Kibice już to robią. I umieszczają i ciebie, i Lomaliego w tych rankingach, różnie, z różnym skutkiem, ale jesteście bardzo wysoko i czy jakby dostrzegasz ten fakt, że biorąc pod uwagę różne okoliczności, bo oczywiście jest jeszcze Daniel Rutkowski, ale ta walka może się okazać eliminatorem do walki o pas. Czy jakby ten ciężar gdzieś z tyłu głowy jest? Jak to wygląda u ciebie?
Nie, no zupełnie nie. Zupełnie nie myślę o tym. Moje pełne skupienie jest na jutrzejszej walce, a porozmawiamy o tym, jak już będzie po, to będę wiedział, w jakim miejscu stoję.
Ja może doprecyzuję, bo Wojek Rysiewski w wywiadzie z naszą redakcją wobec tego, że Daniel Torres nie zrobił limitu wagowego i gdyby wygrał ten pojedynek, powiedział, że prawdopodobnie zwycięzca waszego starcia może zmierzyć się z Danielem Rutkowskim o zwakowany pas wówczas w tej kategorii wagowej.
Zobaczymy. Tak jak powiedziałem, nie dzielmy skóry na niedźwiedziu. Zobaczymy, co będzie jutro. Zobaczymy, jak się potoczy walka i na te pytania odpowiem, jak już będę znał wynik jutrzejszej walki.
Rozmawialiśmy, pamiętam taki wywiad po walce dosyć ciekawy, kiedy już emocje zeszły jeszcze w kategorii niższej. Zapowiadałeś, że to już koniec z Kogucią, że przechodzisz do piórkowej i tak się zastanawiam, jak się czułeś podczas procesu zbijania wagi teraz do tych 65-800 gramów. Czy wszystko poszło dobrze, czy to jest to twoje miejsce, czy potwierdzisz to, co mówiłeś, chyba to było po walce z Surdynem.
No potwierdzam zdecydowanie, ja na co dzień ważę około 80 kg, więc cały proces zbijania jaki jest, on pozostał, a zbijam tą wagę myślę, że dosyć łatwo, ale no to nie jest tak, że nie trzymam diety. Jest dieta, jest hydroliza, więc to wszystko jest, a oprócz tego na samej końcówce jestem żywy i normalny do rozmowy.
Gdybyś miał taką magiczną moc, że wpisujesz na Sherdogu zwycięstwo i to tak, w taki sposób, jak sobie to możesz wymarzyć, to jaki byłby wymarzony sposób na skończenie tego pojedynku?
Knockout i żeby się przyczynić do zbierania pieniążków na dzieciaki z Cancer Fighter.
To niech tak się stanie. Powodzenia i dzięki za wywiad.
Super, bardzo dziękuję. Dzięki.
Dzięki, Damian.